Yeah. Polskę. Zresztą jak gdyby też ze swojego życia ma taki obraz właśnie osiedli mieszkalnych w stylu bloków, więc to był taki kontekst, który tutaj na Bródnie też dosyć mocno występuje. I jest to artysta, który w gruncie rzeczy w większości swoich prac działa w sposób taki bardzo niematerialny, tak? Czyli taką, jeżeli mówimy o sztuce Jensa Hanninga, bo tak się nazywa, jeszcze raz powtórzę, ten artysta, pan się zgłasza?
Nie, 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 ja to tak. Odruch warunkowy.
To w gruncie rzeczy powinniśmy mówić o sztuce, której nie widać, tak? Państwo też jak gdyby ostatnio mogli doświadczyć odsłonięcia pracy, której nie widać, tak? To jest ta praca Ai Weiwei'a, która została zakopana w ziemi. I w gruncie rzeczy wiele prac Jensa Hanninga wygląda w sposób, znaczy w jakimś sensie jest niematerialny, tak? Czyli nie jest utrwalony w takiej formie monumentu, rzeźby, kamienia. Natomiast w tym wypadku Jens Hanning zrobił rzecz no, trochę inną niż zazwyczaj, tak? Więc chciałbym też na dzisiejszym spotkaniu porozmawiać z Państwem o takiej kwestii, jaką jest pamięć miejsca, identyfikacja miejsca, po czym identyfikujemy miejsca, z czym nam się kojarzą, ale też zapytać Państwa o to, jak Państwo rozumią taki termin, jakim jest tożsamość. Tak? Tożsamość, pamięć miejsca, lokalny kontekst, to są takie główne problemy, które Jens Hanning podejmuje na co dzień w swojej sztuce. Niezależnie od tego, jaką ona przybiera formę, czy materializuje się w formie takiej bardzo monumentalnej rzeźby, jaką tutaj mamy, czy właściwie rozgrywa się tylko w takich bardzo efemerycznych...
Dzień dobry. Tu jest.
A jest jakiś leżak?
A tam.
No niech pani nie przeszkadza nam tutaj.
Nie, już nie widzę.
To nie wiem, o który też trzeba przychodzić, żeby...
Zapraszamy tutaj, rozmawiamy sobie o sztuce, więc jeżeli pani ma ochotę, to
No dobrze, dobrze, dobrze. Ale...
Słowianami czy węziej Polakami. Z drugiej strony na pewno też język, który pomaga nam wyrażać siebie i pomaga wyrażać naszą tożsamość. No a z trzeciej strony taką kwestią, która buduje naszą tożsamość, jest z pewnością miejsce, z którego pochodzimy. Możemy powiedzieć mała ojczyzna. I wszystkie historie, które są związane z tą małą ojczyzną. I wydaje mi się, że te trzy Trzy warstwy, tak? Jeżeli byśmy tak mogli sobie mówić o tej pracy. Brał tureckie dowcipy. Tak? Dowcipy są czymś, co właściwie poczucie humoru jest czymś narodowym, tak? Jak gdyby mamy różne poczucia humoru, tak? Inne jest angielskie, pewnie inne jest francuskie, a pewnie jeszcze inne jest polskie poczucie humoru. No niemniej jednak Jens Haaning zebrał te dowcipy tureckie, które opowiadane mu były przez Turków w tureckim języku, nagrał je na kasetę, dajmy na to. I te dowcipy tureckie były puszczane przez megafon na różnych placach miast. Tak? Jak gdyby więc mieliśmy taką sytuację, że mamy duński plac, na którym no, większość napisów jest po duńsku, no i nagle słyszymy w niezrozumiałym języku dowcipy. Tak? I automatycznie ta społeczność oznaczyła tego artystę jako kogoś, kto zaczął się liczyć gdzieś tam w świecie. Ogólnie jest też dzisiaj, przynajmniej w sztuce współczesnej, tak, że artyści bardzo lubią używać sztuki jako takiego środka, poprzez który wskazują pewne problemy. Tak? Często jak gdyby myślimy o sztuce jako czymś, co właściwie nie ma związku z rzeczywistością, tak? Niektórzy mówią, no tak, możemy pójść do muzeum, tam się trochę oderwiemy od tego, co nas otacza, zobaczymy inny świat. Artyści mają bogatą fantazję, w związku z tym gdzieś tam powędrujemy w takie surrealistyczne rejony. Niemniej jednak właśnie artyści bardzo lubią się upierać, że sztuka, zwłaszcza sztuka współczesna, bardzo, bardzo lubi i chce mówić o rzeczywistości. Tak? Czyli budują po prostu nazwę, z tych cegieł układa się wyraz, który jest nazwą dzielnicy, tak? Można powiedzieć, no, fragmentu dzielnicy Targówek, do której zalicza się Bródno. Dzielnicy, która jeszcze przynajmniej tak z tego, co ja mogę wiedzieć, znaczy przynajmniej z tego, co ja kojarzę, nie będąc z Warszawy, jeszcze kilka lat temu nie kojarzyła się za dobrze. Tak? Raczej była postrzegana jako taka sypialnia Warszawy, jako takie miejsce no niezbyt ciekawe, z którego właściwie no, ludzie uciekają do centrum, żeby pracować, do centrum, żeby zażywać rozrywki kulturalnej. W związku z tym ta praca bardzo mocno jak gdyby no, naznacza miejsce, tak? Mówi, jesteśmy na Bródnie, to jest Bródno. Jeszcze jest bardzo, bardzo jak gdyby pewnie też celowo wyeksponowana na górce. Od razu przywodzi takie skojarzenia jak Hollywood napis chociażby, czy Bollywood, czy inne jakieś takie wielkie metropolie, które szczycą się jak gdyby tym, że zaznaczają swoje granice, tak? Oto właśnie teraz jesteśmy w Hollywood, wita nas wielki napis. Mniej więcej ta praca Bródno trochę odnosi się do tego też. Ona jest zbudowana z cegieł, co jak gdyby w przypadku Jensa Haninga Można odczytywać też jako taki hołd dla pracy. Tak? Cegła jako taka i ta estetyka tej pracy bardzo mocno wpisuje się w coś, co moglibyśmy nazwać taką estetyką murów fabrycznych. Tak? Mniej więcej na początku XX wieku i pod koniec XIX fabryki budowano właśnie z bardzo podobnej cegły. Tak? Jak gdyby to był pewien taki kod wizualny, który definiował właśnie miejsca, w których wysiłek człowieka, zwłaszcza klasy robotniczej, gdzieś tam się przekuwał na produkty, na produkt narodowy. W związku z tym w tym wypadku ta cegła ma takie konotacje właśnie rozpoznania, że Bródno w dużej mierze było dzielnicą, która powstała na skutek jak gdyby no też rozwoju klasy robotniczej, ale też powstała jako taka dzielnica, która no była takim zapleczem mieszkaniowym dla osób, które pracowały chociażby w fabryce FSO, czy w innych właśnie wielkich, wielkich fabrykach jeszcze w PRL-u. W związku z czym jej jak gdyby taka tradycja jest tradycją robotniczą w dużej mierze. Jak gdyby ta cegła gdzieś tutaj w tym przypadku Jensa Heniga ma trochę...
Tą identyfikację, że to jest napis Bródno, bo on jest z cegły, bo to jest rodzina, bo to jesteśmy my, bo to się dzieje. To nie jest na zasadzie, żeby przez cegłę i ogromny napis wypunktować, że tu się dzieje. Powiedzmy, kultura to jest chwalebne. Ja wcale nie mówię nie i to jest dla nas pouczanie.
To one mają, urzekają mnie.
Mhm.
Są takie dwa kolejne szkice do jego jakiegoś końcowego dzieła. On pracował nad tym, prawda, tymi szkicami się. Tak. I to są właśnie dla mnie, co mnie urzeka w jakiś sposób. Tutaj ja koło tego Bródna przechodzę obojętnie.
Mhm.
Czy artystą się może nazywać człowiek, który, bo ja to mogę wykonać, po nim powtórzyć 10 razy. Ja nie będę artystą, tylko będę rzemieślnikiem, który po nim to powtórzy.
Mhm.
Prawda? Ale on się tylko miał pomysł, ale talentu nie miał w tym wypadku.
Znaczy nie,
Ja to tak rozumiem.
No, no.
ja bym na to patrzył obojętnie, gdybym był na przykład, bym powiedział, fajne dzieło, jak to dzieciaki, wejdziemy tam se na literkę B na górę i se zdjęcie rozrobimy, nie? On tam ten, a ona nogi ma, puścimy na fejsa. Jest to też fajne, bo do czegoś zbliża, ale ja mówię, to jest ta różnica. Hennig jest z epoki cegły, a nie tych bloków. Mu słowo daje, nikt nie chciał mieszkać w blokowiskach, chociaż się z betonu, chociaż się cieszył, że ma nowe. Bo mówię, bo przez epoki to była cegła, to było ciepło, to była jedna sukienka, to był wspólny piec i nie wiem, i garnuszki.
Drewno, cegła i drewno.
Na to teraz też jest to, ale w tych betonowych blokach dla pokolenia Hanninga to było nie mieszkanie, nie? Tu jak się wprowadziło, to nie myślało się o rodzinie, tylko biegało z kubeczkiem, żeby się wody co chwila napić, bo ten beton parował cały czas w tych blokach, nie można było oddychać. Co też powodowało jakieś narzekania ludzi, których wpakowano, bo w pewnej epoce.
Czyli rozumiem, że panu się podoba ta praca Hanninga.
No oczywiście, bo mnie to się z domem, z dachem, z rodziną, wszyscy jesteśmy rodziną i to, co teraz tu przeżywamy, co dyskutujemy i co Roman nam zrobił, Anioła, Paweł Raj, to jest nasze wszystko. Tu się możemy spotkać, niekoniecznie pod tym domem.
No dobrze, ale podoba się. Dlaczego?
No nie, bo to jest cegła, bo to jest...
Że to jest coś nowego w tym parku, czy no, że coś nowego jest, ale nie jako dzieło sztuki, tylko że coś
Ale
Ale jest
nowego.
co to jest dzieło sztuki?
elegancko zrobione.
Nie,
A pan mi
No właśnie.
bo to jest
powie, co to jest dzieło sztuki?
No właśnie, no.
cegła, bo to jest cegła, bo to jest takie,
Jeden z...
Dzieło sztuki to jest coś, dla mnie to jest coś takiego, co mnie zatrzyma przy tym.
co wyraża coś.
I ja patrzę na to.
Ale to pana zatrzyma, a mnie nie.
Tak.
No właśnie, o to chodzi.
Bo każdy na sztukę inaczej patrzy.
Patrzy dokładnie.
Znaczy, może ja.
Jeżeli pan pójdzie do jakiegoś...
A ja tu przechodzę obojętnie, ja to 15 razy widziałem i zastanawiałem się.
No właśnie,
Ja myślałem, że to murarze zrobili
no bo pana
A ja
i tego, no.
to nie interesuje.
tam się za...
A jeżeli pójdzie pan do jakiejś galerii obrazów i zobaczy pan obraz, gdzie są koncentryczne kółka,
I mogą być ciekawe.
no tak, i to będzie, i pan uzna to za dzieło sztuki. A ramiarz będzie się zastanawiał, z której strony ten haczyk przywiesić.
Tak, jak na to patrzeć?
A, no to będzie się ramiarz zastanawiał, a nie ja.
A no widzi pan, także dla pana może być dzieło sztuki, dla kogoś innego nie.
Mhm.
To nie można mówić, że to jest dzieło sztuki. Jest to instalacja, która coś przedstawia sobą. No bo
Która mówi.
Instalacja jest chwilowa.
co to jest dzieło sztuki?
Instalacja jest chwilowa.
Dajmy panu powiedzieć.
Więc, znaczy to jest tak, musimy sobie zadać jak gdyby pytanie, czego oczekujemy od sztuki. I wydaje mi się, że wobec sztuki ludzie będą mieli różne oczekiwania i co więcej, te oczekiwania zmieniały się również w trakcie jak gdyby historii sztuki, tak? Jeżeli żylibyśmy, dajmy na to, w XIX wieku, to myślę, że artyści, jak i większość społeczeństwa, która miała wówczas dostęp do sztuki, a i tak to było niewielki procent jednak, pewnie odpowiedzieliby tak jak pan, że właściwie od sztuki oczekujemy tego, żeby porwała nas swoją formą, przekazała coś niebanalnego i w takiej wizualnej formie zaprezentowała coś, co nas zachwyci.
W wieku XX to trochę się skomplikowało i właściwie dzisiaj, wydaje mi się, tak z mojej perspektywy, jeżeli na to patrzę, artyści bardziej jak gdyby zastanawiają się nad pewną warstwą problemową taką, którą jak gdyby można rozłożyć, tak jak ja, i wyłożyć i powiedzieć, że w swojej pracy nie tyle zastanawiają się nad formą, która jest jak gdyby właściwie rzeczą, która wynika z wcześniejszych przemyśleń, ale zastanawiają się nad taką pewną treścią, którą chcą włożyć w tą pracę. Tak? Na takiej zasadzie, że myślą o, właśnie tak jak pan na przykład może tutaj sugerował, tak? Jesteśmy po takich, a nie innych doświadczeniach, w związku z tym na przykład cegła może nam się kojarzyć z tym i z tym i z tym i z tym. W związku z tym ja chcę stworzyć coś, co da tym ludziom do myślenia, co nie będzie może ładne, atrakcyjne wizualnie, tak? Ale co na przykład przyjdzie i jak gdyby zobaczą to, pójdą, przejdą obok tego obojętnie, ale być może kiedyś właśnie wpadną na to, że chodziło mi o to. Więc jak gdyby dzisiaj sztuka, jak gdyby bardzo mocno, ale nie cała też, ale jakaś tam część tej sztuki rezygnuje z takiego natychmiastowego efektu, tak jak pan mówi. Ogląda pan szkice Picassa i wie, że to jest coś niebanalnego, co na przykład nikt z nas by nie wykonał tutaj.
Tak.
Bo jest to coś takiego super. Ale właśnie wydaje mi się, że też bardzo niewiele osób z nas mogłoby wpaść na taki pomysł, że poprzez cegłę na przykład można coś wyrazić. Jak gdyby o ile murarze mogliby to zrobić spokojnie, no to jak gdyby murarze raczej nie przeszliby takiego procesu myślowego, żeby włożyć tyle znaczeń w tą pracę, co Hanik. I w tym sensie jak gdyby on może nie jest ekspertem od murowania, nie potrafi tego robić. Możemy, nie wiem, pan być może potrafiłby to zrobić lepiej niż ja, ja nie umiem murować, ale jak gdyby murarze nie potrafiliby pewnie nadać tylu znaczeń tej kupie cegieł, co Hanik.
Od artysty się tego nie wymaga.
Tak? I w tym się jak gdyby realizuje jego jak gdyby projekt artystyczny, tak? Jego talent, jak gdyby, że on potrafi jak gdyby...
On biednie strasznie żył, jak on egzystował, jaki to był człowiek.
Masz krzesło, Marysiu, tu usiąść?
I dopiero 100 lat później się okazało, że ogromne, piękne rzeczy robi, prawda? Ale to trzeba było 100 lat później to stwierdzić. <laughs> A wtedy on przymierał głodem. A teraz artysta tworzy coś, bierze pieniądze i ja nie czuję tej sztuki.
Ma pan do tego prawo, oczywiście.
Kondratowicza i Chodeckiej. Także tego, w czteropiętrowym bloku co prawda, no ale to jest też wielka płyta i tylko tym suporeksem wypełniana. Jeszcze z tym.
Tak.
Także, że bardzo, bardzo, bardzo mi się podobał ten napis, od początku mi się podobał.
I słusznie, nie, no oczywiście. Nie każdy ten i sześcianik mi się podoba i tam coś tam widzę w trawie leży, jakieś tam, prawda, szkiełko, też mi się podoba,
I właśnie identyfikuje się z osiedlem, które wchodzi w skład dzielnicy. I właśnie mam
A, tak.
bo to coś nowego jest.
żal do radnych, którzy nadali...
I baseny mi się podobają, które mój kolega budował i...
Ale niech pani nie przerywa pani
Ale nie
Dobrze, niech pani
skończy.
No właśnie, ponieważ Bródno jest najstarszą częścią Warszawy, bo tu się wszystko zaczęło, bo tu jest grodzisko, tak, grodzisko Jurek z którego wieku? Już z X?
Dziewiątego.
X wieku jest grodzisko w Lasku Bródnowskim, proszę pana.
Dziewiątego.
Wykopaliska już przed wojną były, teraz jest odtworzony tam ten wał w tym, bo to było obronne, nie zamieszkałe, a było na Podgrodziu właśnie, dlatego jedno osiedle się nazywa Podgrodzie, mieszkali ludzie, a tam się chowali do tego grodu zamykanego bramą przed najazdami, tak.
Ciekawa historia.
I to jest najstarsza część Warszawy, więc właśnie bardzo dobrze właśnie, że powstał ten napis i już tak właściwie, no teraz Bródno jest bardzo znany właśnie jako tutaj ten park właśnie, ta sztuka nowoczesna, mamy tą gwiazdę, tak, ten domek użytkowy i właśnie z początku też tak przychodziło, mówię, o matko, sześcian postawili, co to z tego sześciana będzie, a dlaczego on jest domek herbaciany, a dopiero później jak się otworzył, no to wiadomo było dlaczego, także no ja jestem zadowolona i z napisu, i z tego sześcianu, i z tej gwiazdy, która tam jest w piwnicy, znaczy zagłębiona po tamtej stronie jest taka
Do historii wszedł, wszystkim to się podoba.
I z
gwiazda.
Tak, jest.
globusa jakiegoś tam. I z globusa.
A, globus krat, tak, skrat pani też.
No. No są, nie no, są.
No, fajne. Wszystkich oprowadzam, wszystkim się podoba, kto przyjeżdża tutaj.
Park się robi coraz piękniejszy. I to jest dzieło sztuki, jako całość.
Przyjechały koleżanki z Wrocławia i bardzo im się podobało.
To mi bardziej pasuje jakoś.
Bo
To zbiorowisko tych różnych punktów, to wszystko.
No, chociaż Wrocław jest pięknym miastem, ja też jestem wrocławianką.
pan się zachwyca Picassem.
Nie, nie zachwycam się, tylko mówię, że mnie spodobało mi się, więc za tanie pieniądze kupiłem.
No, wie pan, niektórzy się śmieją, bo Picasso namalował akt kobiecy.
No, reprodukcje to
Słucham?
Picasso namalował akt kobiecy.
nie jeden.
I wszyscy się śmieją, że on to namalował już, kiedy był bardzo stary i zapomniał, jak kobieta wygląda, i oko na brzuchu jej namalował. To też jest, no, <laughs> może
Innowacja.
Być może, ja tego nie wiem.
zaszokować, bo sztuka czasami właśnie szokuje, no, różne formy przyjmuje.
Nie. Ja mam takie szkice Amazonki na koniu. No, jest taki wyrazisty, prawda, taki, widać u tego konia tą siłę, u tej Amazonki taką klasę widać w tej twarzy. To.
A, to chyba początkowa twórczość, to później początkowa twórczość Picassa pewnie.
Słucham? Nie wiem, czy początkowa, to jest 58 rok.
No, z tego co ja się orientuję, to są lata 30.
To jest 58 rok.
Który? 50, no mniejsze. No.
Słucham, bo są datowane.
Tak?
Tak, Picasso miał taki okres klasycystyczny.
Miał też, tak, tak, to
Tak.
A ja chciałam panu coś powiedzieć. Tam po prostu dzieci mieli wygody, bo zjeżdżali sobie na sankach. Teraz pozbawieni są tego. Ten napis można było zrobić. Ja nie mówię, że nie, tylko w innym miejscu. Poza tym ja uważam i tak wiele osób dochodzi do tego, że mogło tak być, że posadzono wzdłuż, tak jak idzie alejka, dęby, jeden koło drugiego. I ktoś po prostu chyba przez złość, że pozbawiani są dzieciaki tej górki, pewnie te drzewa pouszkadzał, bo niemożliwe na 20 drzew, żeby wszystkie były nieprzyjęte. Ogrodnicy sadzili, ludzie, którzy się znają na tym, prawda, żeby wszystkie, pan przejdzie, pan zobaczy, wszystkie niemalże drzewka są poschnięte. Ktoś złośliwie zrobił to, że pozbawiono dzieci właśnie tej przyjemności zjeżdżania na sankach. Wjeżdżania na sankach.
Ale przecież to jest druga górka i
Ale
Nie, ale ten napis wcale nie przeszkadza zjeżdżaniu z gór.
trzecia, dwie górki jeszcze są.
Jak on na górce stoi?
No ale stoi na samym czubku.
No, ale...
W związku z tym zjeżdżać jak było można, tak i jest.
Pana, ja Bo ja już jestem w tym wieku.
I to jest sztuka.
Nie wiem, w jakim
A widzi pan, a ja jestem w tym wieku, że miałem wnuczki i można zjeżdżać. Nie przeszkadza ten napis w zjeżdżaniu.
Nie jest potrzebna, bo ja na sankach nie będę zjeżdżała i dzieci małych nie mam. Ale te osoby, które mają małe dzieci,
nie, ale tutaj nie można kojarzyć tego napisu z wyciętymi drzewami, bo to...
Ale słuchaj.
bo to łobuzy wzięli,
Ja nie mówię o... Proszę pana, pan nie słucha mnie wcale.
Zjeżdżać, przecież w tym roku zjeżdżały dzieciaki.
A resztę wypuściło.
Także nie przeszkadza ten napis.
Zjeżdżały, jak ja mieszkam naprzeciwko i widzę, że po prostu nie mają możliwości tak jak było kiedyś.
Ale jeśli można...
nie, Pani nie odpowiada, no, bo pani nie zjeżdża
mnie zaskoczyli instruktorzy narciarscy, małe dzieciaki na nartach z tamtej górki
no właśnie,
To i tak się ładnie robi, bo i
uczyli zjeżdżać.
Tak, tam tutaj za tym orlikiem.
Tak,
A ja nie...
Znaczy to już będę powtarzał już któryś raz, że jak gdyby jej wartość nie leży w tym, czym leżała wartość sztuki wcześniejszej, tak? Czyli w atrakcyjnej formie i w tym, że w tej formie przejawia się wyjątkowość artysty, który potrafił taką formę stworzyć. Tylko w jak gdyby w działaniu, poprzez takim bardzo symbolicznym działaniu, które w sposób niebanalny ujmuje pewien problem, który być może jest wyrażony w banalnej takiej wizualnej formie. Czasami tej formy nie widać, tak jak tutaj w przypadku pracy artysty Ai Weiwei'a. To jest chiński artysta.
Że Wielkopolska dudami słynie. Niektórzy dudy kojarzą tylko z Irlandią czy ze Szkocją, a my w Polsce mamy ich więcej rodzajów niż jest ich w Europie Zachodniej. Taki drugi instrument też jest dość dziwny. Wygląda jak zwykłe skrzypce, ale te skrzypce są podwiązane. Proszę zobaczyć, że tam... Tutaj. Bo są po prostu za duże. Za długie struny mają. Więc w Wielkopolsce taki sobie patent wymyślono, że je się podwiązuje. W związku z tym strasznie piszą. Muzyka jest jak najbardziej taneczna. Możemy poeksperymentować, nawet spróbować zrobić jakieś, nazwijmy to, warsztaty. Tańczy się do tego bardzo przyjemnie. W każdym razie ja bardzo lubię. A za chwilę Państwo usłyszycie, jak to brzmi. Jeszcze chciałem przypomnieć, że koncerty promenadowe odbywają się dzięki Urzędowi Dzielnicy Warszawa Targówek, a tak powiem sprawcami tego zajścia jest Stowarzyszenie Dom Tańca i Dom Kultury Świt.
Także zapraszam, proszę się nie zdziwić. Ja będę też coś niecoś tłumaczył i mówił w ogóle o tej muzyce. A jeżeli się uda, to tak jak mówię, zatańczymy, bo jak najbardziej jest to w 100% repertuar taneczny. Proszę się cierpliwie osłuchać i nie uciec. Jakby ktoś miał wątpliwości, to jest to na tyle głośny instrument, że na pewno go nie trzeba nagłaśniać.
Przepraszam, można?
Proszę. Przodek to jest taniec jednej pary, w której się po prostu klaszcze. Może on dzisiaj będzie, może nie, zobaczymy, czy będzie taka potrzeba. Później jest oberek. Oberka się tańczy w jedną stronę i w drugą stronę. Ale one są takie wolne, spokojne, bo się nazywają równe. Także to jest taki nie skakany oberek, tylko właśnie taki kręcony. I na końcu jest taniec, który ma dziwną nazwę Siber, a który chyba najbardziej przypomina z tańców, które ja znam. Drugi schodzi i nic z tego nie wychodzi. Minął roczek, drugi schodzi i nic z tego nie wychodzi.
Będziemy zaraz śpiewać.
Nogi na nogę, tak, to znaczy nie, bo taki pa, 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 pa.
A, to taka, kiedyś to taki nazywało się trzęsiony. Kiedyś tak byli.
No ja nie pamiętam.
A, bo ty młody jesteś, nie to co ja.
Drugą stronę!
No.
Bo
Może nie, zaraz.
Pani się ogląda, ja się oglądam.
O, troszeczkę gaś.
I każdy umie tańczyć w jedną i w drugą stronę.
Teraz będziemy śpiewać.
Dlatego
A,
góra dół w ogóle nie można patrzeć. Tak, przed siebie, przed siebie. Jak nie będzie przed ścianą robił, bo książce jest nim trzeba schodzić. Ale to jest przyjezdne, ono się tylko zabrało, on nie poznał tego. Drodzy Państwo, na Biskupiźnie jeszcze do niedawna chodzono w stroju tak zwanym codziennym, bo to jest odświętne i dziewczęce. A do niedawna jeszcze starsze pokolenie pań.
Konkurencja, tak? Tak.
Czy któraś z pań może zatańczy?
Jeszcze tak będzie
Mogę prosić?
Na pewno zbieram, no to nie da się tańczyć w kartach.